Cześć wszystkim, witajcie na moim kanale. Dzisiaj pokażę dla Was, co kupiłam w Primarku. Przedwczoraj byłam w sklepie, a dopiero dzisiaj zasiadam, żeby Wam to wszystko pokazać. Byłam dzisiaj drugi raz w Primarku, kupiłam jeszcze jedną rzecz, dlatego yy, i jedną musiałam oddać, nie, w zasadzie dwie rzeczy musiałam oddać, ale wszystko zaraz dla Was yy, opowiem i pokażę, tak więc zaczynajmy. Powiem Wam szczerze, że spodziewałam się mega wyprzedaży w Primarku i byłam naprawdę zaskoczona tym, że nie było nic. Dosłownie było parę rzeczy na wieszakach z przecen, nic, co by mnie interesowało, tak więc większość jest, znaczy wszystko to, co teraz Wam pokażę z Primarka jest w cenie oryginalnej. Może zacznijmy od butów, które mam tutaj. Kupiłam takie różowe Adidasy Natalce i one są mega, są leciutkie, piękny pudrowy róż, taki właśnie Natalka jak chciała. One już były przymierzane, w środku jest właśnie z tego memory foam, czyli e, takie bardzo mięciutkie, ale stabilne podłoże i one tutaj mają jakby taką ala skarpetka, wykończenie, bardzo fajnie przylega wtedy do, do nogi. Ma tutaj yy, sznurówkę, ale ona tak naprawdę jest taką dekoracją. Cały ten but bardzo fajnie jest opływowy, fajnie trzyma stopę w jednym miejscu. Są fajnie tutaj, yy, można je zginać. Wydaje mi się, że to jest naprawdę dobry do, strzał w dziesiątkę i dobry zakup. Nie są to oryginalne buty, ale Natalka teraz tak szybko jej but, yy, stopa rośnie. Tak więc na lato, na jeden sezon, myślę na miesiąc, dwa, góra ona w nich pochodzi. Ma zielone, takie khaki, bardzo podobne, tylko troszeczkę inny styl i je nosi, no powiem, że chyba za cztery miesiące, jak nie dłużej. Kupiłam je chyba wtedy większe, dlatego i ona jeszcze je nosi. To jest rozmiar piątka, czyli trzydzieści osiem. Natalka nosi trzydzieści siedem, ale Adidasy zawsze rozmiar większy kupuję i one są idealne. Polecam, one kosztowały dziesięć funtów. Tak więc to dla Natalki. Kupiłam dla niej jeszcze takie białe sandałki, ale niestety kupiłam dla niej rozmiar trzydzieści siedem, czwórka i na dziale dziecięcym. I niestety były dla niej za wąskie. Na długość może byłyby ok, ale Natalka nawet stopy nie mogła w nie włożyć, tak więc właśnie dzisiaj je oddałam. Niestety nie mogłam wcześniej filmiku nagrać, ponieważ miałam studia i musiałam się uczyć, tak więc przepraszam, ale były to takie zwykłe sandałki z dwoma paseczkami. Chciałam kupić na dziale damskim dla niej w rozmiarze czwartym, trzydzieści siedem, bo oczywiście przecież kobiety już mają numer trzydzieści siedem. Ale nie było nic takiego prostego dla niej, yy, dziewczęcego, nie było żadnych takich właśnie białych, nawet czarne bym dla niej kupiła, ale no nie było nic takiego zwykłego, było wszystko jakieś, z jakimiś diamencikami, takie za bardzo, no nie w jej stylu po prostu. Tak więc zamówiłam przesyłkę z Reserved z znowu i tam znalazłam sandałki, które mam nadzieję, że będą na nią dobre. Tak więc buty jedno oddane, te różowe tutaj zostają. Kolejna rzecz Natalce, jaką kupiłam, bo tutaj mamy haul i dla mnie, i dla Natalki, jest taka przepiękna sukienka. No spójrzcie na to. Hiszpanka. Spójrzcie na ten print. Ona jest, no, no jak Zara po prostu. Przepiękna. Tutaj oczywiście z, z haleczką, z podszewką, że nic się nie będzie prześwitywać, jest po prostu idealna. Ma też tutaj ramionczka i z przodu guziczki. Wzięłam dla niej rozmiar na dwanaście trzynaście sto pięćdziesiąt osiem i kosztowała jedenaście funtów. Jest lekko za duża tutaj, ale ja je po prostu sobie tutaj skrócę, albo w ogóle je obetnę i będzie tylko hiszpanka. Natalka wygląda w tej sukience naprawdę prześlicznie, bardzo dobry zakup. Ja byłam wtedy na zakupach bez niej i ciężko mi było coś wybrać, ale wysyłam dla niej po prostu zdjęcia. Tak więc e, kupiłam to, kupiłam spodenki, te akurat już cenę zdjęłam, ale one kosztowały trzy pięćdziesiąt, zwykłe, takie dresowe, a nie, chyba jest jeszcze cena, nie, jednak nie zabrałam. trzy pięćdziesiąt one kosztowały, zwykłe, różowe, z kieszonką, tutaj z białym takim lampasem. Kupiłam takie same, zamówiłam w Reserved, ale chyba jaśniejsze, takie bardziej pudrowy róż. E, nie byłam przekonana co do tego różu, bo Natalka tak rzadko w nich chodzi, ale to jest po prostu takie coś po domu, bo zaraz tutaj upały do nas przyjdą i trzeba mieć spodenki. I wzięłam też rozmiar dwanaście trzynaście na sto pięćdziesiąt osiem i są idealne. Takie fajne spodeneczki. I powiem Wam, że nie było dużo wyboru, naprawdę. Nie wiem, czy jeszcze nie mają, nie mieli dostawy, czy co, jakoś nie byli chyba przygotowani, bo nawet yy, chciałam pójść najpierw na damskie i zobaczyć jakąś dla niej kupić X S-kę, yy, jakieś szare albo czarne i były tylko L-ki, wyobraźcie sobie. Kolejne, bardzo podobne, szare z różowym i to też takie właśnie po domu chodzić na rower z napisem You Go Girl. I to jest taka zwykła, wiecie, dresówka. I też wzięłam rozmiar dwanaście trzynaście lat na sto pięćdziesiąt osiem i były w takiej samej cenie trzy pięćdziesiąt. Te wzięłam troszkę większe, aha, bo w tych kompletnie nie było rozmiarówki i przyłapałam je po prostu, tak wiecie, wzięłam szybko, bo była ostatnia para i ona była tak leżała z boku. Wzięłam na trzynaście czternaście lat sto sześćdziesiąt cztery, ale te spodenki, jeżeli pójdziecie do Primarka, one są po prostu idealne. Natalka je już używa, nie wiem, od ósmego roku życia chyba i co roku je kupuje po prostu większy rozmiar. Te są naprawdę duże, więc pewnie pójdą na, na kolejny rok. Natalka ma takie i ciemniejsze. Ja bardziej chciałam te ciemniejsze, no ale niestety nie było, więc wzięłam te. Te kosztowały pięć funtów.
One niby są, wiecie, takie, e, wyglądają jak jeansowe, ale one, widzicie, są takie elastyczne i są po prostu idealne. I Natalka chyba nosi tych spodenek, ten rodzaj nosi jeszcze dziesięć jedenaście lat, tak więc trochę mniejszy na sto czterdzieści sześć. I one już takie, wiecie, są na, na już na teraz. Chciałam po prostu większe kupić, na nie wiem, dwanaście trzynaście albo... No tak, dwanaście trzynaście, no ale nie było. No to wzięłam takie. Będą na później po prostu. I chyba ostatnia rzecz Natalce, która spodobała się jej najbardziej, bo po prostu od razu założyła to. Jest to taki tak zwany jumpsuit. Spójrzcie na ten print. Mi się od razu spodobał. Nie byłam pewna, czy Natalka też będzie chciała, ale wysłałam jej zdjęcie i powiedziała, że tak, koniecznie. I mówię wam, już to nosiła wczoraj. To jest oczywiście hiszpanka, tylko bez już tych ramionczek, tak jak tamta sukienka. Tutaj ma taki przód, nie czekajcie, czy to widać, tak. O, tutaj z guziczkami. No i oczywiście z, tutaj gumeczka. I długie do tego są spodnie. Gdyby były jeszcze z tego samego materiału, bo zobaczcie, to jest taki materiał e, cieniutki i e, wygląda jak pognieciony, ale wydaje mi się, że to jest najlepszy materiał właśnie na lato, bo, bo latem rzeczy się gniotą, tak? Trochę się człowiek spoci, słońce i tak dalej i jest wszystko pognie-, wygniecione, a to można szybko wyprać, nie trzeba prasować. I gdyby były jeszcze właśnie takie, tylko że e, krótkie spodenki, to na pewno bym wzięła, ale no nie było, mówię wam, że jakiś ten, ten, nasz, ten nasz Primark jakiś nie jest e, super e, z rzeczami, może dlatego właśnie nie było tam klientów. E, I też wzięłam rozmiar sto dwadzieścia, e, przepraszam, sto pięćdziesiąt osiem na dwanaście trzynaście lat i ten jumpsuit kosztował trzynaście funtów. Naprawdę super jest, polecam wam. I on jest idealny teraz na Natalkę, może nawet jeszcze trochę ponosi. Zobaczymy. I kolejne rzeczy to już są moje. E, kupiłam sobie kilka sukienek. Jedną jeszcze koszulę dokupiłam, którą niestety musiałam oddać. Kupiłam sobie białą, zwykłą koszulę z takiego materiału mniej więcej jak to, może bardziej był e, lniany, wydaje mi się, i był jakby w takie prążki, ale niestety e, bluzka za, ta koszula okazała się trochę za krótka. A ja ze względu na moją figurę, na brzuszek, który muszę ukryć, niestety za krótkie rzeczy nie pasują mi i no po prostu mi nie pasują, więc oddałam, bo tak i tak by po prostu leżało. No ale nie przedłużając, pokażę Wam, co sobie zostawiłam. Powiem Wam szczerze, że żałuję, naprawdę żałuję, że jeszcze nie są otwarte przymierzalnie do sklepu, bo tak na oko brać rzeczy jest ciężko. Z tym, że ja już mniej więcej wiem i widzę, jaki rozmiar powinien dla mnie pasować, no ale tak jak słyszeliście z tą koszulą, no nie wypał. Gdybym wiedziała, to wiecie, zaoszczędziłoby mi podróż dwa razy. Ale tak, pierwsza rzecz, do której jeszcze nie jestem w stu procentach przekonana, jest taka przepiękna sukienka z kołnierzykiem i zobaczcie, jaki ma fajny rękaw.
Taką jakby bufkę tutaj ma i, i taki szerszy rękawek, który ma gumeczkę tu na końcu. No ale zobaczcie, jak on pięknie wygląda. Czarne, w takie niebieskie i kremowe e, kółeczka, kropeczki. Jest cała tutaj, widzicie, e, na guziczki. Aż do tego momentu. Tutaj mamy jakby e, podcięcie pod przytalii. No i oczywiście jest taka, powiedziałam, nie jest krótka i nie jest długa, jest, zaraz przymierzam tutaj sobie, jest taka ciutka za kolano, ale ja jestem dosyć niska, ja mam tylko sto sześćdziesiąt centymetrów. I wiecie co, ja nie jestem w stu procentach pewna, czy to mi pasuje, ale później sobie pomyślałam, że to będzie idealna po prostu sukienka właśnie teraz na lato, żeby pójść do pracy, jeśli pójdę do pracy. Yy, oczywiście też na co dzień też o tym mówię, ale ja zawsze zwracam uwagę, czy ja to ubranie mogę pójść do pracy, czy, czy nie, bo nie chcę mieć takiej, wiecie, oddzielnej szafy praca i, yy, i dzienne rzeczy, więc lubię sobie mieszać yy, ubrania i wydaje mi się, że właśnie w takiej sukience, że nie musiałabym mieć marynarki, bo rękawek jest, no taki, powiedziałabym, że jest za łokieć, ale go można fajnie podwinąć i wtedy bardzo fajnie ta sukienka wygląda. Tak więc napiszcie mi w komentarzu, czy pasuje mi ta czarna w kropeczki niebieskie, czy nie. Jakoś tak nie mogłam się zdecydować. Mam rachunek jeszcze w razie czego będę mogła to zwrócić, ale coś jest w niej takiego, że, że skłaniam się, żeby tak. Pomyślałam sobie, że też fajnie by było gdzieś wyjść w niej, e, nawet jak jest troszeczkę zimniej, bo ona jest dłuższa i na przykład kurtkę jeansową też będzie bardzo fajnie wyglądało, albo skórę. E, ja wzięłam ten e, styl sukienki w rozmiarze szesnastym i ona kosztowała dziesięć funtów. Przeważnie sukienki noszę tam w rozmiarze czternastym, czyli czterdzieści dwa, to jest czterdzieści cztery, ale wiem, że ona ma guziczki. Jak ma guziczki, to na sto procent muszę mieć troszeczkę większą, żeby mi się tutaj po prostu nie zjeżdżała, nie rozjeżdżała na moim dużym biuście. Tak więc jedna sukienka, do której nie jestem w stu procentach pewna, ale dajcie mi znać, czy Wam się podoba i czy myślicie, że mi pasuje taka. Sukienek kupiłam jeszcze jedną i tu wzięłam sukienkę dwunastkę. I wiecie co, byłam taka trochę, nie wiedziałam, czy, czy wziąć, czy ja wejdę w tą dwunastkę, czy nie. Tylko wzięłam ją do domu, żeby przymierzyć, bo nie było przymierzalni. Ale tak mi się ten print spodobał. Chciałam właśnie coś takiego, żebym mogła wyjść, wiecie, na, na spacer czy coś, żeby była lekka, powiewna i żeby miała coś czarnego, ale żeby nie była cała czarna, bo jak wiecie, mój kolor ulubiony to jest czarny. Ja najchętniej chodziłabym tylko w czarnych sukienkach, tak więc chciałam coś z przełamaniem i pomyślałam, że ten czarny z beżem po prostu będzie idealny.
I to jest dwudziestka, dwunastka, czyli czterdziestka. Kosztowała, już mówię, trzynaście funtów, czyli była trochę droższa niż tamta, ale jest po prostu super. Tutaj jest pod biustem e, taki jakby, jak to wygląda, taka falbanka jakby i o tak jest do końca. Tutaj jeszcze ma jedną falbankę na samym dole i pomyślałam, że jest po prostu świetna, taka, o której marzyłam, tak więc zmierzyłam ją w domu i pasuje mi. No trochę tutaj może, wiecie, nie ma luzu, ale, ale jest dobra. Zostawię ją, będę miała motywację, żeby trochę zrzucić kilogramów. Może się uda, ale wiecie, jest dobra. Bardzo fajna, podoba mi się. Napiszcie też, czy, czy Wam się podoba taka w ciapki beżowe. Kolejna sukienka i ona jest idealna, idealna. Nie wiem, czy ja tutaj już metki nie, chyba tak, metkę już odłożyłam, ale też około dziesięć funtów ona kosztowała, albo osiem, coś takiego. I to jest taka zielona khaki. Bardzo podobny styl, też, że tutaj taki, wiecie, boho, że tutaj ma em, zakładki i tutaj taką falbankę. No świetnie wygląda, idealny, e, idealny dekolt, rękawek e, króciutki, bardzo fajna, cieniutka e, sukienka, ale kompletnie, wiecie, nic nie prześwituje. Ma taki kolorek, przyjrzyjcie sobie. I ten materiał, wiecie co, on nie jest e, ani dzianina. Co to jest? Chyba poliester. Taki no troszeczkę jest inny. Co tutaj jest? Nylon. O, czterdzieści siedem procent nylon, pięćdziesiąt trzy procent wiskoza, czyli no taki trochę plastikowy, tak? Ale no, no fajna sukienka. Wydaje mi się, że jest okej taki kolor. Był jeszcze taki pudrowy róż i nie byłam pewna, czy wziąć ten pudrowy róż, ale jednak zostałam przy tym, ponieważ mówiłam Wam, że złożyłam zamówienie z Reserved i tam chyba jakąś mam pudrowo-różową sukienkę, jeśli się nie mylę. Tam chyba coś zamówiłam. Ehm, Okej, zostały mi jeszcze dwie rzeczy, tak więc już pokazuję Wam. Kupiłam sobie spodnie, które miałam już wcześniej i one są po prostu idealne. Jeżeli pójdziecie do Primarka i je zobaczycie, to koniecznie je sobie kupcie. One są super do pracy i super w ogóle na takie, wiecie, zwykłe wyjście. Tak, one są na gumkę. Materiał niby taki, wiecie, niby, e, e, jak to powiedzieć, jakby takie, wiecie, spodnie z garnituru, ale są naprawdę luźne i, i bardzo, bardzo wygodne. Już Wam chcę pokazać nogawkę. Ona jest taka tutaj prosta nogawka, trochę zwężana i ona jest mniej więcej dla mnie do kostek. To jest mój idealny po prostu e, rozmiar spodni. I one są, to jest dwunastka, e, rozmiar czterdziesty, bo ja właśnie spodnie takie noszę. Dwunastkę.
A zawsze górę mam większą niestety. I one są po prostu idealne. Jedyny minus w tych spodniach jest taki, że niby tutaj jest kieszonka, ale nie ma kieszeni w środku. Jak można zrobić spodnie bez kieszeni? Ale wiecie co? One są tak wygodne, tak fajnie je się nosi i tak ładnie kształtują sylwetkę, że ja po prostu musiałam je wziąć już kolejny raz i gdybym, nie wiem, jak mi się zniszczą znowu, to kupię kolejne. Um, one kosztowały osiem funtów, jeśli mi się nie myli. Niestety metkę już um, zdjęłam, ale one są super. Zobaczcie jeszcze raz. Taki materiał, on jest niby śliski, ale ma takie żłobienia, kreseczki. Nie wiem, czy to mi się wyostrzy. O, może widać teraz. No mniejsza z tym, jest, jest naprawdę fajne. E, jakąś bluzkę do środka włożyć, szpilki do tego i można iść do pracy. Albo adidasy, albo baletki i można iść do parku. Są po, po prostu super. Naprawdę bardzo dobre. I ostatnia rzecz, którą kupiłam w Primarku dzisiaj, jest to taka parka, sztormiak, cieniutka, z kapturem. Już Wam pokazuję. Bardzo e, podobna do tego, co kupiłam Natalce w Reserved. E, tutaj tak samo rękawki można na, na krótsze, ale można je oczywiście tutaj e, odłożyć, będzie normalny rękaw. Tu się zwęża, to jest, to jest super, bo wtedy, wiecie, można zrobić sobie sylwetkę. Kieszonki zapinana i ona jest za pupę, jest naprawdę długa, ale taka, wiecie, idealnie długa. I ona kosztowała, wzięłam sobie M-kę i ona kosztowała dziesięć funtów. I to jest także kurtka, którą można sobie schować tutaj. Czyli na przykład można sobie wrzucić do torebki taką kurteczkę. I dziesięć funtów kosztowała. Były czarne kolory, pudrowy róż. Zastanawiałam się nad tym pudrowym różem. I był jeszcze kolor khaki. Tak więc bardzo fajne rzeczy. Z tej kurtki jestem naprawdę zadowolona. Mega, bo bardzo chciałam coś takiego i żeby było cieniutkie, bo u nas latem bardzo często pada deszcz, tak jak właśnie teraz. Mamy ostatnio chyba trzy albo cztery dni po prostu burzę non-stop. E, całą noc burzę, w dzień także i non-stop pada. A jest gorąco, jest duszno, tak więc taka rzecz jest po prostu ekstra. To są wszystkie moje zakupy na dzisiaj. E, obkupiłyśmy się, ale jestem naprawdę bardzo zadowolona. Byłam jeszcze w H and M-ie, ale to już pokażę Wam w oddzielnym filmiku, e, co tam kupiłyśmy. W zasadzie Natalka sobie się obkupiła. Ja na razie nic nie kupowałam. Ona kupiła sobie kilka takich fajnych outfitów, ale to pokażę Wam w następnym haulu. Do zobaczenia. Pa!
I've been waiting all my life for something. I've been down the darkest roads and up in the clouds. But I've always felt that something's missing.